Wzmocnienie spójności, stymulowanie zrównoważonego rozwoju oraz wykreowanie markowego produktu turystycznego Roztocza mają umożliwić porozumienia zawarte dwudziestego ósmego listopada między powiatem lubaczowskim a powiatem tomaszowskim oraz Uniwersytetem Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. To pierwsza w ponad dwudziestoletniej historii powiatu lubaczowskiego współpraca nawiązana z ośrodkiem naukowym. Dokumenty podpisali podczas sesji Rady Powiatu w Lubaczowie starosta lubaczowski Zenon Swatek, wicestarosta Paweł Głaz, doktor habilitowany profesor U M C S Wojciech Janicki, dyrektor Instytutu Geografii Społeczno-Ekonomicznej i Gospodarki Przestrzennej U M C S w Lublinie oraz Henryk Karwan, starosta tomaszowski i Jarosław Korzeń, wicestarosta tomaszowski. Porozumienie zawarte między powiatem a uniwersytetem ma na celu przede wszystkim umożliwianie realizowania wspólnych projektów naukowo-badawczych, badawczo-rozwojowych i edukacyjnych, w szczególności w zakresie geoturystyki kulturowej. Z kolei porozumienie podpisane przez włodarzy powiatu lubaczowskiego i tomaszowskiego dotyczy współpracy na rzecz budowy spójności gospodarczej, społecznej, turystycznej i przestrzennej obu powiatów. Porozumienia wpisują się w szeroko rozumiane współdziałanie na rzecz tworzenia jednej wspólnie zarządzanej marki turystycznej Roztocze.
Roztocze kojarzy mi się z miejscem magicznym. Do tej pory kocham sosny, kocham te półotwarte leśne przestrzenie, których na Roztoczu Środkowym siłą rzeczy jest znacznie więcej niż na Roztoczu Wschodnim, ale każde miejsce, proszę Państwa, ma swój potencjał. Uczono mnie niejednokrotnie tego, że dobre wykorzystanie potencjału oznacza konieczność bazowania na kilku filarach, a nie tylko na jednym. To dlatego Dubaj i Zjednoczone Emiraty Arabskie kiedyś upadną i ten moment nastąpi całkiem niedługo. Oni mają tylko jeden filar, tylko jedną nogę. Państwo tutaj macie tych nóg kilka. Jedną z tych, o których tutaj słowo nie padło, bo przedmiot naszego spotkania jest zupełnie inny, jest lokalny przemysł. Pamiętam, kiedy uczono mnie w latach osiemdziesiątych w moim liceum, że jedynym poza okręgiem tarnobrzeskim miejscem, gdzie wydobywa się w Polsce siarka, siarkę, są okolice Lubaczowa, to kopalnia w Baszni. Ta kopalnia została, proszę Państwa, zamknięta, o ile pamiętam, w roku dziewięćdziesiątym trzecim, a przed kilkoma miesiącami została otwarta kopalnia Basznia dwa. To jest przykład drugiej nogi, to jest przykład takiego motoru, który może spowodować, że efekty nie tylko synergii wewnętrznej ukierunkowanej na rozwój różnego typu produktów turystycznych, ale także efekty budowania tego stropu rozwojowego na wielu filarach, a więc filarze i turystycznym, i przemysłowym, i rolniczym, i kolejnych, dadzą pozytywne efekty, czego Państwu ogromnie życzę.
Chciałbym z naszej strony zadeklarować chęć do współpracy, rzeczywistej, efektywnej współpracy i wyrażam nadzieję, że to porozumienie, które dziś podpisaliśmy, będzie nie końcem, a początkiem tego, co przed nami, a więc realizacji całego szeregu zadań, w których my, środowisko akademickie, będziemy mogli państwu, środowisku samorządowemu służyć pomocą, naszą wiedzą i zaangażowaniem.
Podpisanie porozumień poprzedziło piąte transgraniczne Forum Turystyki w Baszni Dolnej, organizowane przez marszałka województwa podkarpackiego dwudziestego drugiego listopada, w czasie którego został podpisany list intencyjny pomiędzy województwem podkarpackim a województwem lubelskim dotyczący współpracy subregionu Roztocze jako jednej marki turystycznej. W wydarzeniu uczestniczyli starostowie Zenon Swatek i Paweł Głaz. Wieloletnią tradycją są lubaczowskie spotkania pod pomnikiem wolności w kolejne rocznice odzyskania przez Polskę niepodległości. Tak było też i w tym roku, jedenastego listopada. Hołd poległym w obronie ojczyzny na przestrzeni wieków oddali między innymi parlamentarzyści, samorządowcy, kombatanci, harcerze, strzelcy, uczniowie i mieszkańcy powiatu. Uroczystość uświetnili ułani czternastego Pułku Ułanów Jazłowieckich. Na uroczystość przyjechali goście między innymi z Ukrainy i Słowacji. Pamięć poległych za wolną Polskę uczciła w Lubaczowie także między innymi Teresa Pamuła, poseł na Sejm, Marta Tabaczek, przewodnicząca Rady Powiatu w Lubaczowie i Zenon Swatek, starosta lubaczowski. Po okolicznościowych przemówieniach i złożeniu wiązanek kwiatów pod pomnikiem wszyscy udali się do konkatedry, gdzie mszę świętą poprzedził program artystyczny przygotowany przez młodzież z Teatru Lentylki oraz sekcję wokalną Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie. Zespół Szkół w Lubaczowie w ramach Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości zorganizował dwudziestego listopada Galę Przedsiębiorczości. W tym dniu najbardziej zdolni i zaangażowani społecznie uczniowie odebrali stypendia finansowe, a darczyńcy, dzięki którym możliwe było wręczenie tych pieniężnych wyróżnień, podziękowania i pamiątkowe statuetki. Spotkanie było poświęcone podsumowaniu programów stypendialnych realizowanych w szkole, dyplomu z marzeń, a także stypendiów Fundacji Świętego Mikołaja.
Będziemy podsumowywać program stypendialny funkcjonujący w naszej szkole. Cieszę się bardzo, że są wśród nas przedsiębiorcy powiatu lubaczowskiego. Są ci, którzy wspólnie z nami kształtują umysły, wyposażają naszych uczniów w niezbędną wiedzę, kompetencje i umiejętności, które są potrzebne w gospodarce dwudziestego pierwszego wieku.
Na gali wśród zaproszonych przedsiębiorców znalazł się między innymi Marek Darecki, prezes Pratt and Whitney Poland oraz Stowarzyszenia Dolina Lotnicza, który młodzieży opowiedział o gospodarce cztery zero, zachęcając przy tym uczniów By byli względem siebie wymagający i maksymalnie wykorzystali czas, jaki mają na naukę i zdobywanie doświadczeń. dwunastego listopada w sali narad Starostwa Powiatowego w Lubaczowie odbył się zjazd zwykły hufca Związku Harcerstwa Polskiego w Lubaczowie. Podczas spotkania wybrano nowe władze hufca, w tym komendanta, którym została druh harcmistrz Anna Hawrylak. Zjazd był także okazją do wręczenia podziękowań dla lubaczowskich harcerzy. Wyróżnieni harcerze z rąk Marty Tabaczek, przewodniczącej Rady Powiatu w Lubaczowie i starosty lubaczowskiego Zenona Swatka, za między innymi aktywne uczestnictwo w uroczystościach organizowanych na terenie powiatu, wysiłek wkładany w wychowanie młodego pokolenia i czas poświęcony zuchom i harcerzom, wytrwałość i gotowość do służby, otrzymali listy gratulacyjne i książkowe upominki. Podziękowania za wsparcie, zrozumienie harcerskich działań i otwarcie na potrzeby hufca Z H P w Lubaczowie otrzymali Marta Tabaczek, przewodnicząca Rady Powiatu, Zenon Swatek, starosta lubaczowski, Krzysztof Szpyt, burmistrz miasta Lubaczowa i Wiesław Kapel, wójt gminy Lubaczów. Zakończył się kolejny etap remontu strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Łukawcu. W sobotę trzydziestego listopada nowa część została oddana oficjalnie do użytku. Poświęcono także sprzęt ratowniczo-gaśniczy, który druhowie z Łukawca otrzymali w ramach dofinansowania z pięć tysięcy plus i KRUS. W uroczystości uczestniczyła między innymi sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Anna Schmidt-Rodziewicz, poseł na Sejm Teresa Pamuła, starszy brygadier Daniel Dryniak, zastępca podkarpackiego komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej oraz starosta lubaczowski Zenon Swatek wraz z wicestarostą Pawłem Głazem.